Від імені нашого колективу, учнівського і працівників, щиро вітаю делегацію із Влодави і зичу їм щастя. Сьогодні ми маємо намір підписати дружню угоду про співпрацю між нашими навчальними закладами, бо так склалося, що, живучи по-сусідськи, відстань між нами абсолютно невелика, розділяє нас тільки невеликий кордон, який на теперішній час перетнути без проблем можна. Суть в тому, що ми готуємо робітничі кадри, ми навчаємо молодь професії. Такі ж функції виконує і колектив із Влодави. Наше майбутнє, майбутнє кожної держави, мабуть, в молодому поколінні. І від того, наскільки ми зможемо їм допомогти влаштуватися в житті, виробити якісь якості приємні, потрібні, людські, від того буде залежати майбутнє обох наших держав. Україна планує найближчим часом все-таки вступити у Євросоюз. Польська Республіка вже вступила в Євросоюз. Я думаю, що нам е, цілком логічно буде поспівпрацювати з ними, повчитися, попереймати досвід. Є чому навчитися і в нас. І я думаю, що ця співпраця, почавшись в грудні місяці при морозі, але в сонячний день, все-таки буде мати перспективу і буде вона плідною і корисною для обох колективів.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do złożenia wizyty w Państwa szkole. Jest nam niezmiernie miło, że spotkaliśmy się z taką serdecznością, gościnnością już na samym wstępie, kiedy odwiedziliśmy Państwa szkołę. Przybyliśmy z Włodawy, reprezentujemy Zespół Szkół Zawodowych numer jeden i drugie Liceum Ogólnokształcące. Razem ze mną w delegacji uczestniczą kierownik Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego we Włodawie, pan Leszek Popik, przedstawiam, oraz nauczyciele i młodzież Zespołu Szkół drugiego Liceum Ogólnokształcącego. Pani wicedyrektor Ania, moja zastępczyni do spraw szkolnictwa zawodowego, oraz troje nauczycieli wychowania fizycznego, pan Grzegorz, Dariusz i pan Leonid. Nasz przyjazd byłby niepełny, gdyby nie przybyła z nami młodzież, wspaniała młodzież mojej szkoły. Młodzież, która rozegra mecz w dniu dzisiejszym, piłkę siatkową w kategorii dziewcząt i chłopców oraz wśród młodzieży jest szefowa samorządu uczniowskiego, Monika. Moniko, pokaż się.
Mam nadzieję, że samorząd uczniowski również tutaj nawiąże współpracę i kontakt z młodzieżą liceum w Lubomlu. Mieszkamy w zasadzie obok siebie. Dzieli nas granica i dzieli nas Bóg, ale chcemy, żeby ten Bóg nie był rzeką graniczną, a był rzeką łączącą. Dlatego też przyjeżdżamy do Państwa z akcentem nawiązania współpracy i dzisiaj z Panem Dyrektorem taką współpracę sfinalizujemy na piśmie. Chcemy z Państwem współpracować w zakresie umacniania przyjaźni między Polską i Ukrainą, ale też w zakresie umacniania więzów przyjaźni i współpracy między naszymi szkołami, między szkołą we Włodawie i szkołą w Lubomlu. Włodawa jest to takie miasteczko, które nosi nazwę miasta trzech kultur, czternastotysięczne, w którym znajduje się szkoła, którą mam zaszczyt kierować. Do tej szkoły uczęszczają uczniowie w kilku profilach. W profilu ogólnokształcącym i dzisiaj w większości reprezentują właśnie profil liceum ogólnokształcącego, ale są też uczniowie technikum i szkoły zawodowej, która kształci w podobnych zawodach, w jakich kształci. I ten oto puchar ze złotą różą, która niech będzie wyrazem przyjaźni i zalążkiem naszej przyszłej współpracy. Dziękuję. Dziękuję.
Яка підготовлена силами учнів нашого навчального закладу. Ну а в подальшому планується невеличка екскурсія по базі і змагання з волейболу між командами хлопців і дівчат з обох навчальних закладів.
Dziękuję.
Ну і принагідно хочу подякувати пану директору за подарунок. Я думаю, що ми ще в процесі нашої співпраці зможемо подякувати трошки в інший час, ну але все одно дякую за подарунок.
Liście to liście, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal.
Kolorowych jarmarku,
Blaszany zegarku,
pisaczce kuciku, malowniku na druciku, motyw drewniany, koniku bujany, cukrowej waty i sernika graty. Wiele spraw już mam za Sobą coraz bliżej jesień połowa, już tak wiele żywo obok, już my co żałować. Małym rzeczom zostajemy w pamiętaniu wierni. Augustowy może chyba, augustowy piernik, bo najbardziej mi żal. A zaraz Państwo все, все вместе. Kolorowych jarmarków, mieszany cygarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. Kolorowych jarmarków, mieszany cygarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. Motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty.
Музика Будінського.
Да. Алло. Перезвоніть, бо погано чути.